Witajcie kochani, jesteśmy jeszcze na gali Człowiek bez barier i chciałam Wam pokazać, w co jestem ubrana dzisiaj. To tak na szybko, za kamerą Paulina. Kciuk dla Pauliny, że w ogóle cały dzień ze mną dzisiaj wytrzymała. Zacznijmy od góry, fryzura. Pozdrawiam Kasię, która dzisiaj zrobiła mi tą fryzurkę w salonie Hest. I w ogóle chcieliście mnie ostatnio widzieć w grzywce, także grzywka jest. I myślę, czy nie wrócić do grzywki, dajcie znać, czy, czy wrócić, czy nie. Dalej mam na sobie marynarkę, którą mogliście już kilka razy widzieć. To jest marynarka, to jest marynarka, którą uszyłam sobie na miarę. Bardzo fajna i wygodna. Pod spodem jest czarny, basicowy t-shirt z H and M-u. Dalej spódnica, która była też szyta u tej samej krawcowej Basi, którą również pozdrawiam bardzo serdecznie. Także to jest taki w sumie mój komplet wyjściowy. Teraz tak, bransoletkę jaką mam, to jest taka pleciona z koralików bransoletka, którą zrobiła mi mama mojej przyjaciółki Weroniki. Ona też mnie, ona też mnie ogląda, także pozdrawiam i dziękuję za piękną bransoletkę. Oczywiście pierścionek zaręczynowy i taki różowo-czerwony lakier z drobinkami z marki Kiko. Mam jeszcze torebkę takiego futrzaka. To jest taka torebka, którą e, zawsze noszę zimą, bo jak mi jest zimno, to się do niej przytulam, bo jest taka cieplutka. E, także i to było tyle w sumie, jeżeli chodzi o, o ten strój dnia. Dajcie znać, czy Wam się podoba e, i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.